Chcesz ukryć oświetlenie L E D tak, żeby było widać tylko idealną linię światła? Profil P dwadzieścia pięć jeden to innowacyjne rozwiązanie, które Ci to umożliwi. Jest to aluminiowy profil wpuszczany o wymiarach dwadzieścia osiem na dziewiętnaście milimetrów. Specjalne skrzydełka idealnie maskują krawędzie otworu, a osłonka z poliwęglanu zapewnia jednolitą linię światła bez widocznych punktów. Uniwersalny profil do wpuszczania w płyty G K, meble, ściany i sufity. Idealny do oświetlenia dekoracyjnego jako główne źródło światła w złożonych oprawach świetlnych, zarówno komercyjnych, jak i domowych. Dostępny w długościach jeden, dwa i trzy metry, a na specjalne zamówienie nawet do sześciu metrów. Dostępny w wielu wersjach kolorystycznych. Montaż w wyfrezowane otwory za pomocą taśmy dwustronnej lub kleju. Profil współpracuje z osłonką C dziewięć, która zapewnia dodatkową ochronę i profesjonalny wygląd całej konstrukcji. P dwadzieścia pięć jeden jest kompatybilny z taśmami L E D typu S M D i C O B o szerokości do jedenastu milimetrów. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej i mediach społecznościowych. Tech Light, polski producent profili L E D.